Akribillado a balazos, así mataron a un hombre, que en este caso se conducía un bus. Hace algunos minutos fue asesinado un piloto de la ruta 70. Podemos mencionarle acerca de dos ataques al transporte público y colectivo. W Gwatemali kierowca autobusu to najniebezpieczniejszy zawód w kraju. Codziennie rano ktoś siada za kierownicą, nie wiedząc czy dziś wróci do domu. A potem dwie kulki i koniec trasy. To nie są wypadki, to egzekucje. W 2024 roku odnotowano ponad 80 morderstw kierowców. Gangi żądają od firm transportowych średnio 450 kecali tygodniowo, to około 235 zł za prawo do bezpiecznego kursu. Jeśli firma nie zapłaci, wówczas ginie losowy kierowca, czasem przy pasażerach, czasem przy dzieciach. Policja, najczęściej bezradna, czasem obojętna, to historia o strachu, który ma twarz, imię i codzienną trasę. Strach, który każdego ranka wsiada do autobusu razem z kierowcą. Obecnie znajduję się w stolicy Gwatemali, Guatemala City, w bardzo ciekawym miejscu, a mianowicie na dworcu. Gdzie znajdują się słynne autobusy? Zobaczcie. W Matemalii, ze względu na to, że nie ma kolei, ludzie są zmuszeni korzystać z tego typu autobusów, tak zwane Chicken busy. Nazwa Chicken Bus wzięła się od tego, że kiedyś przewożono tymi autobusami żywe zwierzęta kury oraz inne zwierzęta. Ask him if he is a conductor. Okay. No, no is a conductor. He's watching buses. Washing? Or, ah, yes, you're you, you washing buses, yes? Yes. Can, can, can He's washing me. You wash buses? I digo yo. Hmm? Yes. How many years do you work doing this job? How many is, is years have you been washing buses here? Seventy-two. They... is It's 72 years old. Yes. Okay. I don't have anyone for anyone. It's not family here. No? I'm sorry. Okay. Yeah? there's no family it's here no no City. family yes sir what did you drink today <laughs> <laughs> it's, the, it's, the, it's father's day father's day today ah, okay do you have children uh, Chil do you have a kids no uh, no no nothing, no, nothing. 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 Are you happy doing this job? ¿Estás feliz así? So, so. Okay. If you have a chance, would you move to another country? ¿Y te gustaría ir a otro país o algo así? Sí, sí? which country? Which country? ¿Qué país? Yo trabajé en embajada Estados Unidos. Unidos. He is working at US ah, Embassy. Before? He has ID. Yes. yes why, why did you move back to Guatemala? How long did you a to Guatemala? Why? Thirty Thirty años. And 30 años. ¿Por qué? why uh, did you come back to Guatemala? Why did eh, you come back to Guatemala? Why Guatemala? In other country, it's progressive with the work. The ah, okay. Yes. In Guatemala City, is best. best. It's only. Yeah. No more family. No more family. Okay. Life here. Yeah. How much you get paid per month, doing this job? ¿Cuánto ganas por lavar un bus? Twenty. Twenty. 30 quetzal. Is equivalent... Uh, two three three dollar for one day no for washing ah bus. for washing for washing three dollar okay $30. How, how long takes you to wash one bus how buses la giving three he washing three or four buses four buses all day all day yes sir ah. hey. crazy Permiso. Va a pasar el carro. El How many years do you work as a driver? How uh, many years do you work as a driver? ¿Cuántos años tienes? you 53. Uh, uh, 53. Have any you had any, accident? any accident? Yes. accidents. Any accidents? Two accidents? ¿Ha you accidentes? Dos. Dos. And did you have any problems with the guns? Anyone attack you? Any, any gangs attacked me? Pandias, the gangs with the pandias? Nigdy? Is this job dangerous? Kiedy się zabijał, manewruwał. Sometimes, often. Jak widać, ten kierowca nie był zbyt wylewny. W Gwatemali kierowcy autobusów rzadko mówią o zabójstwach. Wiedzą, że tu każde słowo może być ostatnie. Postanowiłem więc szukać dalej. Dowiedziałem się o starej bazie autobusowej na obrzeżach stolicy. Może tam uda się porozmawiać z kimś, kto powie coś więcej. Po drodze zatrzymałem się jednak jeszcze w jednym miejscu. Na moście owianym złą sławą. znajduje się właśnie na moście samobójców. Nawet jest informacja. Jest. Z tego mostu skacze bardzo dużo ludzi, ogólnie w Gwatemali. Jest to bardzo poważny problem. W tamtym roku podobno. A ah, jest. Zobaczcie. To A ah, okej. Okay. Zaraz zobaczymy. Czy gdzieś tutaj jest jakaś dziura? O, jest! Zobaczcie. Tutaj ktoś sobie wyciął dziurę, żeby wyskoczyć. Widzicie? Niewiarygodne. Jest bardzo dużo banerów z numerem telefonu, gdzie można się zgłosić o pomoc. Zobaczcie. Sam, Jezus Chrystus, tutaj numer telefonu. Wiecie co, nie mogę za bardzo tutaj chodzić, bo to jest mega niebezpiecznie. Zobaczcie, jak tutaj jest wysoko. Także. Problem samobójstw tutaj w kraju jest bardzo, bardzo duży. W tamtym roku zginęło około, to znaczy zginęło, popełniło samobójstwo ponad tysiąc ludzi. Czytałem w internecie. Nie ma co się dziwić, w kraju jest naprawdę ciężko. Ok, let's go. W kraju jest naprawdę bardzo ciężko, no i wielu ludzi nie wytrzymuje i postanawia zakończyć swoje życie. Hola, konduktor Conductor sí. Arturo Mucho gusto. Hablas inglés? No. No. Como si uno no anda haciendo nada, no, no hay ningún temor, bien Was there any driver Ajá. here who has been killed? Bien, matamos. Can yeah. you tell me some details what's happened? Como mm. qué pasó ese día más o menos. en ese tiempo estaba algo pequeñoma, pero en ese tiempo él manejaba yeah. él manejaba en esta, mm. en esta. Dice uh, when the uh, is a uh, boy, the boy, little boy yeah. the the el the you know, the the, the friend. Yes. Yeah, he he died. died? In, in this in this bus. In uh, this bus. Yeah. Pues piensa que supuestamente por, hey, por extorsión o por supuestamente por andar en, eh, con alguien, ¿Quién mm -hmm. bueno. Who needs to pay driver or the company? El, son los dueños, oh, ¿no? cada the, dueño. The company. Company. How much money he gets every month driving as a driver? Siete a seis. Setecientos. Por, por semana. La semana. A, tak, w dolarzach, może? To jest 200 or czy 100 euro. Per month? Per month. Każdy autobus ma swoją nazwę. Ten akurat nazywa się Kolumbiana. Spotkałem się tutaj właśnie z menadżerem tego dworca autobusowego, na którym jest bardzo dużo chicken busów How many drivers has been killed from this company? Uh, uh, from from this, uh, um, I don't know, maybe two or three in, in in this year. Gangs come here sometimes for the no. extortion. Uh, no, in the, uh, in in other Areas. places of the yes. capital. Okay, they in never the contact. They never contact. No, no. no. Wow, there that's... are uh, for assaults, mm -hmm. okay. there are assaults, the bosses. The, the assaults uh, on, the, on the road? On the road, All, All right. Exactly. So they never mm -hmm. contact? But uh, it's the problem for many years in Guatemala. Yes, yeah, for many years. Yes. This, this will never change? Never, no. never. All my life I, I know that. This is your friend, yes? yes. And what happened to him? Él tuvo un problema, él fue asesinado hace tiempo, ya no hace mucho como nos... ¿Alguien lo mató? No, no, es como si alguien lo asesinó él, ¿no? mm. He él, driver. ¿Él era el, el piloto? Eh, de otro bus. Ah, de otro bus. Ok, ¿y el motivo fue la excursión? Como si alguna lo. Mm. No, lo la persona. Was tu mejor friend, sí? Yes? Ese es su mejor amigo. Eh sí, del dueño, mejor amigo okay. dueño, ¿no? Okay, can you explain me about this? Why did you put this? Dice que, pues, que le, si le puede explicar un poquito de, de los escapes. Ah, eh, ¿cómo, cómo, cómo lo hicieron, cómo lo pusieron ahí. Ah, este es un gran trabajo. Pues tu primero es sacar el bumper, hacer el agujero. E incluso yeah. si toda si la si instalación si del es escape. Así. andan allá en Antigua Guatemala, allá en Antigua allá andan muchos buenos Cabal, sí. Ajá. Me gusta mucho el, el tuning de los... ¿Cómo hacen los dibujos? Ah, sí, cabal, sí. ¿Los diseños, los dibujos? Los diseños, los dibujos. Ajá. Y este dice que le gustó mucho los escapes, ¿Cómo Ah, videollos. sí. Dobra, idziemy. A teraz tutaj następny autobus. Colombiana. E, Colombiana. Aleksandra. Aleksandra. Why everyone drives so fast here? Why? ¿Por qué? ¿Por qué cada uno maneja muy rápido? No depende cómo está el chófer. Do you drive fast? No.

Zaklimatyzowałem się. Which one? A ah, ok. Ask him if no problem. No, jestem. Painting. Wow. A tutaj właśnie trafiłem przypadkowo na mężczyznę, który jest artystą i który wykonuje niesamowicie precyzyjną pracę. Chodźcie, zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczcie. Kierowcy wynajmują takich artystów, którzy tutaj przyjeżdżają i odręcznie malują całe autobusy. Nie zdarza się to często, ale akurat dzisiaj mam trochę szczęścia i udało się trafić na, na taką sytuację. I na kierowców którzy są bardzo przyjaźnie nastawieni i pozwolili mi praktycznie na całym placu nagrywać. when the improve, a okay. uh, So like tuning. Tuning. Ah, tuning. Uh, tuning también como si los arreglan y todo eso. Ah, sí, también. También. Sí. sí. Ah, okay. So he's expert. Yeah, es expert. que ese de cuando tenía 12 años. Dice que 12 años. working he as a mechanic. Two, as a mechanic. Yeah, exactly. Okay. Yes. And Y... ahora 28 years. Okay. And do you repair chicken buses? los yeah. todo Yes. Everything. Everything. Pero hecho en Guatemala para trabajar en Guatemala. Ya, él dice, él él make en Guatemala por works en Guatemala. Yes. Yeah. Okay, so you're expert. Yeah. Yes, And yes. what work do you do today? Qué qué trabajo va a hacer hoy. Dice? O sea, qué qué lo que terminando una adaptación estamos haciendo electrónico para finalizar conexiones. Conexión ¿Puedes okay. so reparar cada problema en el motor, en el bus? Dice sí? yeah. que si usted puede Si usted puede reparar cualquier tipo de falla que tenga un motor ¿Si? ¿Alguna vez tuviste problemas con los gangs que quieren extorsión? No, dice que cuando alguna vez han tenido problemas con la pandilla o algo así Cuando detecto algún problema W kontaktu z PNC, si? Gubernal. Kiedy się, gdy się, gdy PNC jest na. PNC, gubernal, tu wspiera. OK. Na tym kończę mojego vloga z bazy chicken busów Mam nadzieję, że wam się podobało. I zapraszam do kolejnego vloga już wkrótce, a tymczasem uciekam stąd. Jeśli chcesz mieć dostęp do prywatnego kanału na Telegramie i materiałów, które są zakazane na YouTube, wesprzyj mój kanał na Patronite, to właśnie tam będę udostępniał najmocniejsze nagrania.